Witam na konferencji prasowej przed meczem ostatnim Piasta Gliwice na własnym stadionie w tym sezonie. W sobotę Piast Gliwice zmierzy się z Górnikiem Zabrze w ramach 33. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Przed meczem jest z nami trener Aleksandar Vuković, który odpowie na Państwa pytania. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, ostatni mecz w sezonie u siebie, ostatni mecz pana u siebie w roli trenera Piasta i derby z Górnikiem. To będzie taki trochę inny mecz niż te pozostałe wcześniejsze, czy nie?
No, wymienił pan kilka powodów, że jest troszeczkę inny to mecz niż pozostali. Przede wszystkim jest to mecz derbowy dla naszego klubu, dla naszych kibiców bardzo, bardzo istotny zawsze mecz z Górnikiem i to też świadczy o zainteresowaniu. Samo zainteresowanie świadczy o tym, jak ten mecz jest ważny, a że też jest mój ostatni, myślę, że pod warunkiem, jak go wygramy, no trudno sobie wymyślić lepszy na sam koniec i pod tym kątem mam nadzieję, że to będzie właśnie najlepsze możliwe pożegnanie się też z kibicami Piasta. Będzie ich bardzo dużo. Myślę, że dadzą wsparcie drużynie tak, jak potrafią i że wszyscy razem powalczymy o zwycięstwo, a ja bym bardzo chciał właśnie w takich okolicznościach się pożegnać z klubem i z kibicami. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że po drugiej stronie też jest godny rywal, który jest trudny do pokonania, że potrzeba na pewno z naszej strony bardzo dobrego spotkania, żeby to miało miejsce, ale nie zmienia faktu, że jest na to szansa i że musimy o to po prostu powalczyć, dać siebie wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Ten mecz w Zabrzu to poza wynikiem to chyba najbardziej zapamiętany z czerwonej kartki, z wielu tam kontrowersji, nerwów, emocji takich niekoniecznie piłkarskich. To teraz pan zwraca uwagę, żeby jednak, że tak powiem, nerwy trzymać na wodzy, chociaż to może trudne w takim meczu.
No zdecydowanie tak. Mimo wszystko, że to było dawno, pamiętamy ten mecz bardzo dobrze i pamiętamy wszystkie wydarzenia z tego meczu, natomiast prawda jest taka, że W tym meczu szczególnie ta chłodna głowa i zdroworozsądkowe podejście będzie może i kluczowe. I tutaj jakby mam nadzieję, że uda mi się do tego przekonać zawodników. Staram się jakby i wierzę, że tak będzie, że po prostu tylko sportowa postawa piłkarska, wojskowa nas interesuje, żeby zaprezentować się jak najlepiej na tle przeciwnika i pokonać go, mam nadzieję, dobrą grą całego zespołu.
Mam wrażenie, że takiego meczu jak ten ostatni z Motorem, a właściwie wyniku takiego, bo może meczu mniej, to wam bardzo brakowało, żeby tak, no nie wiem, 4 bramki to Piast nie, dawno, dawno nie strzelił, nie wygrał tak przekonująco wysoko. To daje jakiś taki teraz drużynie, nie wiem, luz.
Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Na pewno się zgodzę z pierwszą częścią tego stwierdzenia, że z tym, że takie zwycięstwo jest potrzebne, że ono dodaje i pewności, i wigoru, i automatycznie też poprawia sytuację w tabeli. Ona jest taka, że nie tylko 3 punkty, ale tam i różnica bramek. Jakby wszystko jest istotne, wszystko się liczy. Zgodzę się, że przy przekroju całego sezonu, gdzieś w jakimś takim newralgicznym momencie, kilku ich było, byśmy złapali taką wygraną, to byśmy mogli myśleć też o czymś więcej, tak? Ale prawda jest taka, że dzisiaj na coś więcej jest trochę za późno, natomiast jak najbardziej nie dotyczy to meczu tutaj, który jest przed nami i na pewno w nim wydaje mi się, że niezależnie od poprzedniego, to zrobimy naprawdę bardzo dużo, żeby go wygrać.
O sprawy kadrowe chciałem zapytać, a przede wszystkim o Jorge Felixa, czy on w ogóle wróci do końca sezonu?
Tak, Jorge Felix będzie z nami jutro i już od kilku dni trenuje, więc będzie brany też pod uwagę na ten mecz pomimo tej przerwy. Na tyle jest to dla nas ważny, istotny zawodnik, że wiem, że nawet po dwóch, trzech treningach jest w stanie w pewnym momencie pomóc drużynie i na to też liczę.
Dwa pytania związane bardziej może z panem, bo nie dość, że dosyć nietypowo ogłosił pan wcześniej, że pan odchodzi, to jeszcze w trakcie pana pracy jest już pana następca. To też nie jest taka oczywista historia. Pan miał kontakt ze Szwedem? Czy będzie pan miał?
Nie miałem, nie wykluczam, że będę, jeżeli będzie taka potrzeba. Myślę, że ta sytuacja jest troszeczkę inna niż zazwyczaj, ale ja ją bardzo cenię i szanuję. Wszystko to, jak zostało i ze strony klubu rozegrane, przedstawione, również z mojej strony była też taka postawa przejrzysta i mi na tym zależy, żeby jakby nie było jakichś niedomówień albo wyciągania wniosków bez podstaw.
Bo przeczytałem, że pan w Polsce zostaje na kolejny sezon. To prawda, czy to jeszcze niekoniecznie?
Znaczy,
Znaczy w pracy oczywiście, nie prywatnie.
tak. Znaczy, jest taka możliwość, jakby nie mam w tej chwili obranego kierunku i miejsca nowego pracy. Też uważam, że to jest przede mną i ten wybór będzie istotny. Tak jak uważam, dokonałem dobrego wyboru, o czym świadczy właśnie wypełnienie kontraktu tutaj w Gliwicach, to chcę też takiego kolejnego dokonać i on może być też podparty pewną przerwą pomiędzy jedną a tą następną pracą. Także zobaczymy. Polska jest tak samo moim krajem jak Serbia, można powiedzieć, i tutaj jest już ponad połowa mojego życia świadomego już na pewno, także pewnie, że tutaj wiążę swoją przyszłość i prywatną, i zawodową, a jak to będzie, to czas pokaże.
Normalnie to pewnie w tym momencie sezonu, przy tym miejscu w tabeli, to by się pan no nie denerwował, bo nic wam nie grozi, a też no może być tylko lepiej, tak, jakbyście te dwa mecze wygrali, ale fakt, że pewnie będzie pan zapamiętany przez kibiców Piasta z tego meczu właśnie jutrzejszego, że no na koniec, nie wiem, wygrał z Górnikiem albo na przykład sromotnie przegrał, no zawsze to zostaje w pamięci i to pana jakoś tak, nie wiem, dopinguje jeszcze dodatkowo?
Mecz sam w sobie jest wystarczającym dopingiem i motywacją. Jakby moją pracę w Piaście nie podsumowuje ten jeden mecz. Też pewnie trudno będzie, uważam, o dokładne podsumowanie zaraz po. Jakby myślę, że trzeba będzie na to spojrzeć z jakiegoś dystansu i z innej perspektywy trochę czasowej, żeby też wyciągnąć pewne wnioski. Także Ten mecz jest co prawda takim kończącym, przynajmniej tutaj przy naszej publiczności, bo jeszcze nam został jeden mecz wjazdowy, ale i pod tym kątem jest ważne. Dla mnie bardzo osobiście mi zależy na tym, żeby w ostatnim meczu, tym bardziej, że to jest mecz z Górnikiem, ale nawet jakby nie był z Górnikiem, żeby w tym ostatnim meczu wygrać i mam nadzieję, że to się uda.
Dzień dobry, Wojtek Heszko, TVP Katowice. Chciałem jeszcze właśnie o samą grę Górnika dopytać. Trener Gierczak jeszcze nie przegrał, ale też były tam też te trzy remisy. Pan widzi gdzieś, jak to się mówi, tę rękę jego już w zespole, czy to jest cały czas bardzo zbliżone mimo tej zmiany trenera?
No, sam trener podkreślał, że za wiele nie będzie chciał zmieniać w stosunku do tego, co idei, jaką mieli jeszcze wcześniej za trenera Urbana, więc łatwo zauważyć, że trochę mniej tracili bramek i troszeczkę, można powiedzieć, ta obrona się skonsolidowała. To jest coś, co się, można powiedzieć, na pierwszy rzut oka zmieniło, ale tak naprawdę wydaje mi się, że idą podobnym takim tropem. Nie jestem w środku, żebym wiedział, jak po prostu, jaki jest przekaz też zawodników i ta interakcja między nimi, czy tu coś się nie zmieniło, ale z samego sposobu grania to niewiele.
Dziękuję.
Czy są kolejne pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro na meczu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.